Cześć, witajcie na Lovely Place T V. Tym razem chciałobyśmy pokazać Wam metamorfozę tego pomieszczenia. W tym jedenastometrowym pokoju znajduje się miejsce do pracy, nauki, rozrywki, spania oraz przechowywania. Pokój od lat nie był remontowany, za to mocno eksploatowany. Nazbierało się tu więc mnóstwo rzeczy, pomysłów, faktur i prowizorycznych rozwiązań. Naszym zadaniem było stworzyć estetycznie spójny koncept, który uwzględni wszystkie funkcyjne potrzeby lokatora. Dotychczasową aranżację zaburzała mnogość tekstur, kolorów i pomysłów. Chciałyśmy nadać całości bardziej okiełznany i nowoczesny wygląd, ale musiałyśmy przeprowadzić metamorfozę minimalnym kosztem, co wiązało się z wykorzystaniem dotychczasowego wyposażenia i przesiewem mebli. Celem tego remontu było wprowadzenie ładu, przestrzeni oraz dużego miejsca do pracy przy laptopie. Meble na ubrania pozostały bez zmian, ale łóżko i biurko postanowiliśmy odświeżyć. Zdecydowałyśmy się też na kilka odważniejszych rozwiązań. Całość aranżacji oparliśmy o elementy wystroju, które łatwo zmienić, jak dywan, narzuta, poszewki, kartony, czyli rzeczy mobilne. Jedyną stałą dekoracją będzie ściana do eksponowania zdjęć, przy czym to też nie jest dożywotni wyrok. Ściana magnetyczna nie będzie bowiem kontrastować kolorystycznie z resztą ścian. Priorytetem i marzeniem naszego lokatora było usunięcie starej, brudnej i zniszczonej tapety. Jest to jedna z najbardziej przykrych czynności, jakie można sobie zafundować w czasie remontu, ale efekt końcowy wynagradza wszystko. Przy metamorfozie zdecydowałyśmy się na użycie produktów marki Primacol, ponieważ mają oni produkty, które będą nam niezbędne na każdym etapie pracy, od gruntowania aż po kolorówkę. Ściany wykończone gładzią pokryliśmy Primagruntem, który przekonał nas co do zasadności stosowania emulsji gruntujących na podłoża. Środek ten zwiększa przyczepność do powierzchni, elastyczność, odporność na zarysowania. Reguluje też chłonność podłoża, dzięki czemu zmniejsza się zużycie farb bądź kleju, jednocześnie zwiększając siłę wiązania. Grunt utwardza gładź i pozwala na swobodniejszą pracę na kolejnych etapach. Następnym krokiem było położenie tapety z włókna szklanego, która została przyklejona na specjalny klej do tego typu tapet, czyli Glastatex.
Tego kleju nie musicie przygotowywać samodzielnie, ponieważ jest on dostępny w formie już gotowej do użytku, co jest dużym udogodnieniem. Dzięki temu mamy gwarancję lepszego wiązania. Praca jest szybka i bardziej komfortowa. Szczególnie zależało nam na przedstawieniu tapety z włókna szklanego. Jest to bardzo popularne rozwiązanie w Skandynawii, występujące pod nazwą glasflis. Warto się nim zainteresować, ponieważ położenie go na gładź utwardza podłoże, zwiększa wydajność ścian przy kolejnych przemalowaniach. Można położyć więcej warstw, nie martwiąc się o rozmiękanie ścian, co jest częstym zmartwieniem przy domowych remontach. Co więcej, ściany nie pękają, są odporniejsze na brud. Oprócz tych zalet czysto technicznych, tapeta z włókna szklanego jest też ciekawym rozwiązaniem estetycznym, ponieważ Primacol oferuje ją w czterech różnych fakturach. Jodełka, drobny worek, gruby worek i flis, który właśnie my używamy, bo zależało nam na gładkiej fakturze. Tak prezentuje się całość z tapetą, więc czas na malowanie. Na ścianie pierwszej wyznaczyliśmy pas na poziomie oczu, który wypełnimy farbą magnetyczną Magnetic Paint z linii Primacol Decorative. Byłyśmy szalenie ciekawe tej farby, a zwłaszcza tego, jak będzie się sprawdzać w praktyce. Jest to farba wodna, całkowicie bezpieczna, nie wytwarza ona żadnego pola magnetycznego, więc bez obaw. Jest ona atrakcyjnym rozwiązaniem w miejscach zabaw dzieci, biurach, przestrzeni publicznej czy lokalach. Dla nas było to idealne rozwiązanie, ponieważ uniknęliśmy wiercenia w sypkiej ścianie. Farba jest bardzo wydajna. Fragment ściany pomalowaliśmy jedną warstwą, drugą warstwą, trzecią warstwą. Ciężkie magnesy trzymały się już po trzeciej warstwie, ale starczyło nam na pomalowanie jej po raz czwarty.
Ostateczny szlif to pomalowanie wszystkich ścian białą farbą Primacol Professional Essentia. Jest to lateksowa farba do wnętrz, która w odróżnieniu od znanych farb akrylowych jest bardziej odporna na wielokrotne zmywanie detergentami i zapewnia doskonałe pokrycie oraz matowe wykończenie bez połysku. Jak widać, znakomicie pokrywa też czarną farbę magnetyczną. Czas na elementy wyposażenia. Skrzynia łóżka została pomalowana białą farbą, podobnie jak szuflada komody. Podstawowym kolorem aranżacji, jak widać, została biel i drewno. Dzięki takiemu zestawieniu mamy wrażenie, że całość pomieszczenia wygląda ciepło. Aranżację uzupełniają elementy czerni i czerwieni. Pozbyłyśmy się szafek, dzięki czemu wyeksponowany został gazetownik, który wcześniej krył się za szafą, oraz lewitujące półki z książkami, które znacie już z naszych tutoriali. Podłogę ozdobił dywan w geometryczne, monochromatyczne wzory, a półki z białymi kartonami uzupełniły całość. Pas ściany pokryty farbą magnetyczną daje mnóstwo możliwości prezentowania zdjęć, wspomnień, kolaży i własnej twórczości.